Witamy wszystkich 14 września 2025 roku. Ja jestem Hanna, a moim gościem jest Janusz.
Witam Was bardzo serdecznie. Bardzo mi miło, Haniu, że zaprosiłaś mnie do tego nagrania. Podzielę się oczywiście swoimi spostrzeżeniami. Oddaję prowadzenie w Twoje ręce.
<laughs> Wczoraj się spotkaliśmy na takim wykładach firmowych, gdzie można było sobie kupić plasterki. Więc się umówiliśmy wczoraj, że dzisiaj nagramy, bo masz kilka zupełnie nowych historii wstrząsających. Wczoraj w Warszawie na spotkaniu słyszeliśmy chyba tak 4-5 niesamowitych historii, no bo kto by uwierzył, że można pożegnać stwardnienie rozsiane. A to była historia ślicznej młodej pani, która x lat temu miała stwardnienie rozsiane, a dziś jest śliczną, młodą, sprawną, zdrową i aż serce rośnie, bo jak ma synka, no to zamiast synek się pożegnać z mamą na zawsze, to jednak ma śliczną, zdrową, młodą mamusię. A to są niesamowite rzeczy. Niektórzy pokazywali swoje mamy, które mają 90 lat, 90 parę. I to też jest wspaniała historia, że można swojej mamie 90-paroletniej dać zdrowie, radość życia i sprawność umysłową. I nie trzeba patrzeć, jak ta mama po prostu schodzi do coraz gorszego stanu. W każdym razie, o czym chciałam jeszcze na początku powiedzieć, uwaga na chińskie podróby, bo mi tutaj ostatnio raportowały koleżanki ze Stanów, że w Walmarcie można było kupić chińskie podróby X39, które kosztują 10 dolarów za paczkę. Pamiętajcie, że jak coś jest za tanie, to to jest chińska podróba, więc zgłaszajcie się do nas, jak chcecie prawdziwe technologie, to zgłaszajcie się do nas, nie to, że my wam z kieszeni sprzedamy prawdziwe, tylko my was pokierujemy, jak sobie na internecie, na sklepie to kupić. I dlatego kto będzie miał pytania do Janusza w sprawach tych, o których Janusz powie, to podamy link do Janusza pod filmikiem, a kto będzie miał do mnie interes, to mój e-mail też podamy, jest stały info@hempfukushima.pl, więc ktokolwiek ma ochotę z nami się skontaktować, to będziemy zapraszali do kontaktu.
Co jeszcze chciałam powiedzieć, że są takie komentarze hejterów na internecie, że światło jest niezdrowe, a te technologie to jest oszustwo. Ja chcę Was spytać w takim razie, czy jeżeli David Schmidt uzyskał na tę technologię kilka patentów, bo każdy plaster ma patent, każdy plaster jest opatentowany i te technologie są opatentowane. Jeżeli macie patent, to co myślicie, że przyszedł David Schmidt, zamrugał rzęsami i po prostu dostał patent, bo poprosił i powiedzieli, dobrze David, masz tutaj patent, a on mając ten patent uprawia jakieś oszustwo i to wszystko jest ściema i możecie to sobie porównać. Ja to porównuję. Mam koleżankę, która ma kanał, ta koleżanka sprzedaje swoje własne olejki własnej produkcji i my nie wiemy, co ona do tych olejków wkłada. A David Schmidt ma patent i musi utrzymywać normy, ma fabrykę, żeby wszystko było sterylne i kontrolowane. Poza tym, oprócz tego, że jest ten patent, to jeszcze są wyniki działania tego, więc sobie porównajcie, czy jeżeli jakaś pani robi sobie olejki w kuchni swojej w domu, miesza coś i wam sprzedaje, to potem mówi wam, że patent Davida Schmidta i 90 badań naukowych. Kto będzie chciał zobaczyć badania naukowe, zgłaszajcie się do nas, wyślemy wam linki do badań naukowych, które są na podwójnych próbach robione, na mnóstwie ludzi, potem potwierdzane przez naturopatów, czy tam takich, co badają żywą kroplę krwi. Ja tutaj mogę wkleić na koniec naszej rozmowy panią naturopatkę z Florydy, która bada żywą kroplę krwi i opowiedziała właśnie, co ona widzi u pacjentów, badając żywą kroplę krwi. Moi drodzy, pod mikroskopem. To nie jest to samo, co jeśli ja w kuchni swojej pomieszam jakieś elementy i zrobię wam olejek uzdrawiający. To tam faktycznie wtedy można odnosić wrażenie, że ja nie wiem, co tam jest i jak to działa, więc ta pani po sobie sprawdza, że ona nie wie, co tam jest i jak to działa i myśli, że fototerapia to jest coś takiego, że ja nie wiem, co tam jest i jak to działa. My wiemy, co tam jest, wiemy, jak to działa, jest na to patent, są badania naukowe, a my obserwujemy tysiące, tysiące rewelacyjnych historii. I teraz, Janusz, oddam Tobie głos, bo Ty niedawno zupełnie zacząłeś tą swoją zabawę z plasterkami, a już nam ciągle raportujesz jakieś fantastyczne historie. Mnie się podobała ta o Twoim tacie, który przespał bez bólu całą noc. Opowiedz nam o tym wszystkim.
Tak, tak, istotnie to, co się w ogóle zadziewa w moim otoczeniu i u mnie samego po zastosowaniu no blisko 2,5 miesiąca teraz, bo ja dołączyłem na koniec czerwca, do firmy i zacząłem sam na sobie testować, bo mówię, no jak to jest, mówię, szewc bez butów? Nie, ja będę szewcem z butami. I istotnie, absolutnie potwierdzam to, co zaproponowałem moim rodzicom, kiedy tata, i to na noc, poprosił mamę, żeby nakleiła mu nie jeden, a dwa. Widocznie miał tak duży ból, że pomyślał, że jak zdubluje ilość zastosowanego plastra, to mu będzie jeszcze lepiej. No i ale było jeszcze lepiej. Było jeszcze lepiej, bo tata istotnie bez bólu przespał całą noc, a 4 razy się potrafił wybudzać na załatwienie potrzeb wynikających z jego wieku i istotnie bez bólu. Przespał tą noc i później tak samo zauważalna poprawa, więc te komórki macierzyste chyba naprawdę zaczęły ukierunkowywać właściwie, bo to nie my sobie decydujemy, co my sobie chcemy tutaj, prawda, naprawić, czy poprawić wygląd, czy inaczej, to sam organizm zdecyduje, w którą stronę i co jest pierwsze do naprawy. To jest fantastyczne.
Tak, tak, przepraszam, że ci przerwę, bo akurat chcę wspomnieć o pani. Młoda kobieta, która zaczęła stosować X39, żeby sobie zlikwidować zmarszczki na twarzy. Może ich nawet nie miała, ja tam nie wiem, bo za młoda chyba była na zmarszczki poważne. Chciała zlikwidować zmarszczki. Zmarszczki się jej nie zlikwidowały, jak to ona twierdziła właśnie w tej swojej historii, ale dzięki plastrom zaszła w ciążę, bo nie mogła przez wiele lat zajść w ciążę i nie zmarszczki, ale dziecko jej się pojawiło, więc zgadzam się z tym, świetnie to powiedziałeś, że ciało wykonuje roboty, gdzieś coś naprawia, co uważa za bardzo istotne najpierw, a dopiero potem to, co my byśmy chcieli, dlatego niektórzy mogą mieć wrażenie, że plastry nie działają, no bo one na coś innego działają w tym momencie. Już oddaję Ci głos, przepraszam.
Nie, absolutnie to bardzo fajna historia, którą tutaj przytoczyłaś, także która potwierdza, że istotnie organizm sam priorytetowo wybiera po prostu to, co jest do naprawy, to, co jest do, nie chcę użyć tutaj słowa wyleczenia, bo tutaj przywrócenie tej homeostazy po prostu. Także to istotnie było bardzo fajne, natomiast jak plastry zadziałały u mojej mamy, no mama borykała się z opuchlizną nóg, które były dla niej no z rana to w ogóle to wyglądały jak baloniki.
te nóżki. No i co się okazało? No po prostu te nóżki wróciły do formy. Także to jest też bardzo fajna, bardzo fajna rzecz. Rodzice mi przemycili parę pieniążków, bo oni powiedzieli, że oni nie będą na mnie pasożytować. Ja mówię absolutnie, wiesz, i tak dalej, ale ja za te pieniążki kupię wam kolejne X i mówię i kolejny Aeon, mówię, na działanie przeciwzapalne czy redukcję stresu u was, bo stres też potrafi powodować właśnie zniszczenia w naszym organizmie i chorobotwórcze środowisko.
Tak.
Także to jest bardzo fajne, ukierunkowuję ich właśnie teraz w tą stronę. No ale oczywiście to nie jest jedyne spostrzeżenie, jakie ja mam z tego krótkiego, że tak powiem, okresu stosowania plasterków, bo ja teraz jestem w trakcie trzeciego już detoksu u siebie, więc robię sobie odpowiednie przerwy między cyklami. Ja też zauważyłem, że u mnie w pracy jakoś dziwnie ludzie zaczęli chorować. Nie wiem, z czego to wynika, ale takie stany przeziębieniowe i tak dalej. Ja będąc wśród tych ludzi, nawet niespecjalnie mówię, unikając, bo normalnie wbrew temu, co nam kiedyś zalecano, podaję ręce, prawda, więc utrzymuję ten kontakt z człowiekiem, bo mam szacunek dla drugiego człowieka. I zauważyłem, że zupełnie albo przeszedłem bezobjawowo, <clears throat> przepraszam, albo nie miałem w ogóle symptomów żadnego przeziębienia czy grypy. Natomiast chciałem wam powiedzieć o takim przypadku, bo jak wziąłem sobie przed urlopem wypoczynkowym tak zwany urlop techniczny. Urlop techniczny w moim rozumieniu to jest wykorzystanie urlopu wypoczynkowego na przykład jakieś domowe roboty. Ja postanowiłem wysprzątać garaż. No i oczywiście mówię, będę sprzątał, no ale przeliczyłem się troszeczkę, bo dźwignąłem szafkę, którą chciałem przestawić w inne miejsce i w chwili dźwignięcia tej szafki chrupnęło mi w ramieniu. No, poczułem ból, mówię ok, u, u. No mówię, w normalnych warunkach prawdopodobnie bym zaraz zadzwonił, umówił wizytę u ortopedy, zdjęcie i tak dalej, ale mówię, chwila, ty się opanuj, ty przecież masz apteczkę na biurku. Przeszedłem 20 metrów dalej na biurko i w pierwszej kolejności, no co, no muszę zlikwidować ból.
No to w tym momencie użyłem dwóch elektrod z jednego plastra. Nakleiłem jeden plaster brązowy na miejsce bólu, drugi plaster biały też w miejsce. Na początku próbowałem po tarczy zegara uzyskać efekt. Nie uzyskałem go, ale umieściłem plaster na kończynie po tej stronie, która mnie bolało. I jakie było moje zdziwienie, że, bo to pierwszy raz w ogóle, ja nie stosowałem wcześniej IceWave i okazało się, że ten ból mi natychmiastowo minął. Mówię, o, no mówię, ale wiadomo, to jest tylko plaster, który likwiduje ból, nie likwiduje przyczyny.
O.
<clears throat> No i w związku z tym wdrożyłem kolejne plastry, które mają właśnie zadziać w taki sposób, żeby obniżyć ten, prawda, stan zapalny i nakleiłem sobie odpowiednio Aeon i wzmocniłem to jeszcze Energy Enhancer też w miejscach akupunkturowych. Po 3 dniach, słuchajcie, ja tą rączką machałem po prostu tak. Mało tego, ja dokończyłem sprzątanie tego garażu.
<laughs>
<laughs> Także to było naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Więc działa? No działa. No, jakby mnie bolała ręka, prawdopodobnie garaż byłby niewysprzątany, a został.
A ty byłeś kiedyś trochę sceptyczny, bo u ciebie to z rok dojrzewałeś, co?
Oj, chyba nawet Hania ze 2 lata, słuchaj, wiesz, bo ja powiedziałem, że to mojej żonie pomogło, słuchaj, a ja jestem w sumie w takim zdrowiu, no to co tam te kwartalne rwy kulszowe, no co to tam jest, prawda, przecież nic mi nie jest, nie?
Aha.
Do tej pory człowiek nie zauważał, czy w jakim był stanie zdrowia, a potem, jak mówię, ta rwa się miała powtórzyć i ten, mówię, ta wizja tego Xa we śnie, co mi się nic nie śniło, mówię, no nie, no nie mogę tego zbagatelizować.
Tak.
Jaka szansa się otworzyła przede mną, tym bardziej potwierdzona jeszcze wczorajszym uczestnictwem we wczorajszym wydarzeniu, <clears throat> no to mówię same superlatywy. Natomiast
Tam były niesamowite historie, tak? Bo tu miało być wszystko beznadziejnie, już tylko grób, śmierć, kalectwo straszne, bóle i te rzeczy, a tu nawet u mamy w wieku 90 lat można zlikwidować kompletnie bóle, niesprawność.
tak, tak.
Mama była śliczna, sprawna, pięknie wyglądała, więc wszystko można, ale wiesz, to nie u każdego tak działa, ale właśnie czasem bardzo szybko, czasem trochę trzeba popracować nad tym, ale naprawdę nie spróbować to jest nie dać sobie szansy, nie?
Ale Haniu, to Tak, dokładnie. Słuchaj, mnie bardzo wzruszyło to właśnie o tej mamie, o której ty opowiadasz. A co mnie, słuchaj, wprowadziło w takie naprawdę bardzo duże zadziwienie, to był, słuchaj, palec przeznaczony do amputacji. To jest jedna rzecz, którego jednak nie amputowano, bo zastosowano odpowiednią terapię. A drugie zdziwienie to było przy odrośniętym płacie tarczycy. No to już w ogóle był dla mnie taki szok i potwierdzone to było badaniami endokrynologa, łącznie z przedstawieniem po prostu tych badań przed, po, pół roku później. To po prostu było coś niesamowitego. Także
My mamy tysiące, w Polsce są tysiące takich przypadków, a na świecie to już są miliony w tej chwili. I nawet wczoraj to się przecież głośno zastanawialiśmy, dlaczego nikt jeszcze o tym nie słyszał, tak? Dlaczego tak mało ludzi o tym słyszało i uważamy, że trzeba to rozpropagować, żeby dużo ludzi o tym słyszało, bo jak noga jest opuchnięta i boląca, to lekarz w białym kitlu zaproponuje wyłącznie amputację, a przecież w ogóle to nie jest potrzebne, bo jak ciało uruchomimy, to żadna amputacja nie jest potrzebna, tak? Ludzie zapominają, wiesz co, zapominamy, taki zdrowy rozsądek zatracamy, że nawet jeżeli chirurg nam coś stara się pomóc, tak, gdzieś coś nam nastawi, poszywa, gdzieś tam skórę, tkankę, to ciało leczy ciało. Ciało naprawia się samo, bo ta rana się zarasta sama poprzez ciało, a nie chirurg ją zarasta, tylko ona sama zarasta, albo nie, albo się paprze, albo wchodzą bakterie, albo jest jakiś problem. Więc zapominamy o tym, że i tak zawsze ostatecznie liczymy na to ciało, że ciało samo to zrobi, bo wszelkie operacje tylko się na tym się zasadzają, że nasze ciało samo potem goi tą ranę, samo zarasta, samo robi pewne rzeczy i na to się liczy. Jak tego nie ma, to po prostu nie ma. Tak? To żaden chirurg nic na to nie poradzi. Natomiast fototerapia tak, fototerapia na to coś poradzi. I my obserwujemy, dla nas jest to ósmy cud świata, że takie rzeczy są możliwe. I chcemy to rozpropagowywać.
dokładnie, po prostu musimy zaufać swojemu ciału, że ono dokładnie wie, co zrobić, jak zrobić, co wyprodukować i w jakiej ilości i nigdy nie zaszkodzi i nie ma tego efektu ubocznego. Także to jest właśnie takie coś, że my mamy tutaj przewagę, że to, co zastosujemy, Nawet jeżeli nie umieścimy dokładnie w tym miejscu, gdzie powinno być, na przykład przesuniemy albo intuicyjnie przesuniemy, to i to tak zadziała. To jest po prostu niesamowite w tym wszystkim.
Tak. Tak, to nie jest skomplikowane i wiesz zawsze, że jak komuś polecasz i przyklejasz, to wiesz, że to nigdy nie skrzywdzi, tak? Bo nie możemy tego powiedzieć o żadnych środkach, które medycyna rockefellerowska stosuje. One zawsze dają jakieś negatywne efekty uboczne, a u nas są efekty uboczne takie, że ludzie, chcąc sobie naprawić nerki albo wątrobę, odmładzają się. Nie dość, że sobie naprawią nerki i wątroby, jeszcze mają efekt odmłodzenia, piękna skóra, piękne włosy, piękne paznokcie.
Tak, to racja. Ja powiem Ci jeszcze, pozostając, że tak powiem, przy elektrodzie likwidującej ból.
Mhm.
Mój zięć, słuchaj, został poproszony o pomoc i przy wniesieniu 40 opakowań glazury na trzecie piętro bez windy. No i następnego dnia on po prostu nie żył. On był tak obolały. Ja mówię, akurat to było w czasie, kiedy ja byłem na swoim urlopie technicznym i mówię, wiesz co, ja mam, mówię, antidotum dla ciebie, być może chciałbyś. A on mówi, no ale co to jest? No ja mówię, no poczujesz, mówię, przykleję, a potem będziesz polecał. I istotnie przykleiłem mu na stopy dwie bioelektrody. I już w tej chwili po prostu, gdy druga elektroda znalazła się na drugiej nodze, to wszystko po prostu mu minęło. Także mówię, okej, w porządku. Mówię, pierwsza dawka, jak u prawdziwego dealera, jest gratis. Mówię, pozostałe, mówię, to już będziesz, mówię, zakupywał albo sam, albo jak sobie życzysz kontynuować tę współpracę, czy jako klient, czy jako brand partner. Ale to już decyzję pozostawiam absolutnie jemu. Może byś chciała, Hania, tutaj jakieś swoje doświadczenia z plastrami IceWave.
No ja mam bardzo dużo nagrań i bardzo dużo dobrych rzeczy mogę powiedzieć, ale kontynuuj, bo dzisiejszy odcinek jest dla ciebie, więc opowiedz nam jeszcze coś fajnego.
No dobra. Słuchajcie, jak wiecie, ja dość często przytaczam w filmikach moją żonę wspaniałą, bo to jest kobieta tak sceptyczna, mimo tego, że widzi działanie, zawsze szuka jakiegoś czynnika zewnętrznego, który jednak by podważył działanie.
<laughs>
No ale ja tutaj podam wam dwa przykłady. Pierwszy przykład to był Samolot i później podróż promem po Morzu Libijskim. No ja widzę, że tutaj, prawda, no jest stres. Ona mówi: Janusz, ja nie wsiądę, słuchaj, na ten prom, słuchaj, wiesz, jak ja się boję, morze sztil, słuchajcie, zero fal. Ona mówi, no tutaj po prostu tak będzie bujało. No usłyszała tą rozmowę wycieczkowiczka jedna, ona mówi, że ona ma taki odpowiednik Aviomarinu, Lokomotiv, czy pani by nie chciała wziąć? Ale Agata oczywiście wzięła ten Lokomotiv, ale ja nakleiłem jej jeszcze plasterek na dłoń, który miał jej obniżyć poziom stresu, czyli Aeon na dłoń. No i po tym wszystkim bezproblemowo, że tak powiem, na tą plażę palmową dopłynęliśmy, wszystko ładnie, pięknie. I no ja mówię, no jak, pomogło? Ona mówi, no tak, no widzisz, jak ten Aviomarin zadziałał. Ja mówię, okej, w porządku, zostawiamy to, ale tak od paru dni na tym wypoczynku ja patrzę, ona z rana się budzi, że tak powiem, koń kuleje. Ja mówię, co, mówię, coś nie w porządku? Mówię, z nogą, no chyba mam ostrogę. Ja mówię, słuchaj, nakleić ci plastry? No dobra, naklej. Ale wiesz co, nie na dzień, tylko na noc mi naklej, bo wiesz, jesteśmy na wypoczynku, a to kąpiel w morzu, a to kąpiel w basenie. No mówię, dobra, w porządku. Nakleiłem istotnie na stopy i na nogi odpowiednio protokół. No i następnego dnia rano patrzę, moja żona wstaje, chodzi normalnie. I ja mówię, no i jak, boli cię? No nie, nie boli. Czyli co, pomogło? No, w tym razem pomogło. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, że to nie może być jej nastawienie w tym momencie negatywne czy pozytywne, tylko istotne jest to po prostu zadziałanie w odpowiedniej kombinacji tego zestawu. Także to jest naprawdę bardzo fajne działanie.
Świetne, świetne masz te historie.
No to podam jeszcze, to podam ci.
<clears throat> Ja też z rwą, mówiłeś o rwie kulszowej, ja też myślałam, że nic się na to nie da poradzić, a kiedy znalazłam, i to wtedy dodałam więcej plastrów niż na protokole, bo dodałam 3 plastry więcej niż było na protokole na rwę kulszową, ale jak mi odeszło, to po prostu raz na zawsze.
Tak, tak.
Także wiesz, zgodnie z zasadami wielkiej farmacji to pacjent uzdrowiony, pacjent stracony, ale <laughs>
Tak, to racja.
Ale tak było właśnie. Czasem się nam to zdarza. <laughs> Opowiedz jeszcze, opowiedz, bo coś jeszcze chciałeś powiedzieć.
Tak. Tak, słuchaj, wiesz co, bo istotnie spędzaliśmy urlop na bardzo słonecznej wyspie greckiej i no, temperatura to była minimalna 30 stopni i słońce po prostu cały czas. Ale ja jestem, wiesz, osobą, która już od lat nie stosuje filtrów do opalania blokujących ufały i odpowiednio się, wiesz, przygotowuję już do samego opalania. Staram się zachować rytm dobowy tak samo, ale tutaj też wzmocniłem, że tak powiem, działanie słoneczka plastrem, który sobie nakleiłem na kark. I muszę wam powiedzieć, że po tygodniu czasu ja się niespecjalnie różniłem od Greków, którzy korzystali z tego słońca i byłem istotnie, no chyba to widać po mnie, ja tutaj nie będę się obnażał, żeby to udowodnić, ale słuchajcie, zero poparzenia, zero zejścia skóry jakiejkolwiek, czy podrażnień skóry.
<laughs>
To jest wręcz po prostu no, niesamowite. Ludzie mogą mi tutaj starać się zarzucać, nie wiem, że unikałem. Nie, eksponowałem się, korzystałem z kąpieli słonecznych w czasie kąpieli w morzu, w czasie bycia na basenie. Oczywiście też ze słońcem nie przeginałem, nazwijmy to sobie, bo też się było chowanie pod parasol, bo to trzeba się umiejętnie opalić, ale istotnie tu ten plasterek też jednak dość mocno chroni, bo jest wytwarzana melatonina, wówczas pobudzenie do wytwarzania melatoniny. Naprawdę super sprawa, także polecam. Jak chcecie wiedzieć, co to za plasterek, to napiszcie do nas.
Zgłaszajcie się. Dziękuję Ci bardzo, Janusz. I dziękujemy wszystkim za uwagę. My będziemy jeszcze robić kolejne odcinki. Jak kto jest ciekaw albo kto chce pomóc sobie lub komuś ze swojej rodziny, z otoczenia, to zgłaszajcie się. A to jest nie tylko na stany chorobowe, to jest super sprawa, żeby zapobiegać i super sprawa, żeby się odmładzać. Więc jakikolwiek mamy powód, żeby pomóc naszemu ciału wrócić do homeostazy, żeby było wszystko w równowadze, żeby nam ciało nie sprawiało żadnych trudności. Jakikolwiek mamy powód, czy jesteśmy sportowcem, który chce mieć lepsze wyniki, czy Czy jesteśmy tak jak ja po menopauzie i chcemy fajnie wyglądać i dobrze się czuć. Zapraszamy Was, kontaktujcie się, uważajcie na podróby, nie bierzcie tanich jakichś plasterków z byle kąt. Najlepiej u brand partnera, tak jak my jesteśmy konsultanta, także się zgłaszajcie do nas. Ja ostatnio dodałam parę zainteresowanych koleżanek do naszej firmy i one będą mogły liczyć od wczoraj na pomoc naszej grupy, na nagrania, na masę fajnych informacji. Także zapraszamy i serdecznie pozdrawiamy. Życzymy Wam zdrowia i życzymy światła, że wiecie, światło zwyciężyło i tego się trzymajmy.
Serdecznie Ci dziękuję, Haniu. <laughs> Serdecznie, Haniu, Ci dziękuję. Bądźmy światłem, pamiętajmy, stosujmy nawet jako profilaktyka i dużo pijmy wody. Najlepiej, tak jak Hubert Czerniak mówił, szczypta soli do wody, troszkę cytrynki dla smaku i to jest najlepszy elektrolit, najtańszy. Hania, pięknie dziękuję za nagranie.
Dziękujemy, pozdrawiamy.